Dzień dobry, cześć, z tej strony Wilku, witam was bardzo serdecznie po raz kolejny w Deltologach, czyli serii, w której jak zwykle w bardzo chaotyczny, ale też bardzo krótki sposób staramy się przekazać najistotniejsze fakty związane z naszym kanałem, zapowiedzieć pewne rzeczy. No i dzisiaj też zrobimy to samo co w poprzednich odcinkach, czyli powiemy o tym, co będzie się działo na naszym kanale w najbliższym czasie. A ze mną dzisiaj jest...
Jarekles.
Dzisiaj chcieliśmy wam powiedzieć o trzech rzeczach. Tak jak mówiłem, to będzie króciutki odcinek. W tle oczywiście jest gra, którą no chyba znacie dobrze, bo ona pojawiała się chyba w poprzednich dwóch Deltologach. Nie, w jednym, bo w jednym lamił jarekles w Skyrimie. W każdym razie mamy dwie informacje związane z nowymi seriami. E, oczywiście nie jest tutaj jedna z tych informacji tajemnicą. Sztyx będzie grał w lego Hobbit, już jutro powinien pojawić się jakiś odcinek z tej gry. Ja mogę powiedzieć od siebie, że nową serią po Tifie będzie wybrany przez, Far, przez was Far Cry trójeczka. No a Jarek, u ciebie jak to wygląda? Namyśliłeś się?
No ja już obiecuję, obiecuję tego Warbanda i wiecie co, chyba w końcu czas zacząć.
A kolejną, właściwie najistotniejszą w tym, w tych Deltologach, dla nas przynajmniej, nie wiem jak dla was, bo, bo akurat, no dobra, nie, nie dla wszystkich to będzie interesująca wiadomość, no ale mamy właśnie taką wiadomość, yy, chcielibyśmy zapowiedzieć live'a, live'a z gry, która pojawiała się na naszym kanale już kiedyś, czyli z gry Baldur's Gate w wersji Enhanced Edition.
To tak.
Yy, Dlaczego live, dlaczego nie, nie seria, bo w sumie, no przynajmniej tak z moich rozmyślań na ten temat wynikło, że po pierwsze to będzie dla was atrakcyjniejsze, bo będziecie mogli e, lepiej zrozumieć grę, będziecie mogli zawsze spytać, o co tutaj chodzi, e, co, co będziemy robili, co już robiliśmy, a w przypadku normalnej, a jeśli, dokładnie, a jeśli wśród was będą też jakieś ogarnięte osoby, to zawsze będą mogły nam, nam poradzić.
I na bieżąco stwierdzić, czy wam się nudzi, czy nie.
Też akurat myślę, że z tym ogarnięciem u nas nie będzie problemów, bo zarówno ja, jak i jarekles spędziliśmy trochę czasu w podstawowej wersji tej gry. No i też będzie to o tyle dobre, że na pewno będzie to systematyczne granie w tego Baldura.
Możemy już użyć naszych łuków i strzał.
Moim zdaniem w ogóle ta seria jakoś bardziej nadaje się na live'y, bo no to jest R P G, klasyczny R P G, który wymaga dość dużego czasu, który poświęca się na rozgrywkę.
Tysiąc pod. No nie będzie to chyba zbyt trudna walka, dokładnie tak. E, widzicie, że tutaj za długo to nie trwało wszystko, a doświadczenia trochę przybyło.
No i akurat te dwie trzy godzinki, jakie spędzimy na live'ie grając w tego Baldura, a powinniśmy te dwie trzy godzinki poświęcać w tygodniu przynajmniej raz, może więcej razy to się uda, tutaj liczę, jarekles, że znajdziesz, znajdziesz na to czas.
Tak więc czarna nazwa, nie wiem, coś mi się tutaj zepsuło naprawdę, z, jeśli chodzi o, o właśnie o wyświetlanie tych nazw. W każdym razie udało się z tą Silke tutaj szybko się rozprawić, tak więc bardzo dobrze.
Wydaje mi się, że to będzie też, też właśnie o tyle dla nas ciekawsze niż też takie rwane odcinki, gdzie pewnie przez pół, pół e, odcinka byśmy mówili o tym, co robiliśmy w poprzednim, a tak to po prostu zachowamy tę ciągłość, po prostu będziemy szli do przodu i sami cieszyli się rozgrywką przy okazji, mogąc pokazać wam coś ciekawego właśnie z tego Baldura, no bo w zasadzie to, to nie pokazałem go e, wtedy, kiedy zaczynałem nagrywać tę serię, kiedy była premiera tej edycji rozszerzonej.
Pogadajmy jeszcze z tymi bandytami. To akurat nie będzie taki problem. O, drużyna już jest już dosyć bogata. Są tutaj jednak te cztery osoby, to jest duża liczba, jak na no, skalę jakby trudności w tej chwili, na ilość przeciwników w tej chwili.
No, mam nadzieję, że wreszcie uda mi się dojść w tej części do jakiegoś słusznego momentu.
Nie atakują, jak widzicie, nas jakieś wielkie gromady, tak więc to nie był problem. No dobra, lecimy dalej.
No, chciałem przejść też tę te, tę edycję rozszerzoną, bo, bo nie miałem jeszcze takiej okazji.
No tak, i ludziom, którzy nie mieli kontaktu w ogóle z Baldur's Gate'em, tak, czy tam być może tylko o nim słyszeli, to na pewno gorąco polecamy, bo jest to legendarny R P G i to jest świetny przykład tego, że Gra może być bardzo stara, a jednak bardzo dobra.
Dokładnie. To nie są żadne tutaj puste słowa, bo tak każdy mówi.
Wciąż.
Dokładnie. No mam nadzieję jedynie, że jakieś tam problemy techniczne, internetowe nam nie, nie przeszkodzą wielce w rozgrywce. Jeśli będzie wszystko szło jak należy, to myślę, że naprawdę będzie tam co oglądać. No bo jednak tutaj muszę powiedzieć nieskromnie, że chyba trochę, trochę jednak o tej grze wiem. Jarekles też przeszedł Baldura i nie wiem, chyba nie raz, więc, więc też coś, coś tutaj może ciekawego o tej grze powiedzieć. Także zapraszamy Was bardzo serdecznie, sprawdźcie sobie, czy warto, czy nie warto. No gra oczywiście nie jest zbyt e, nowa, chociaż to jest edycja rozszerzona, e, powiedzmy ta, ta poprawiona niby. E, czy taka poprawiona, to zobaczymy, bo sam, sam nie wiem.
No dostosowali na pewno do nowych rozdzielczości, tak? Więc chociaż raczej na live i tak tego nie zobaczycie, bo
Tak, więc ciutek lepiej wygląda to na, na, na powiedzmy nowszych monitorach. No ale tak naprawdę fabuła pozostała ta sama, nieliczne zmiany. W każdym razie zapraszamy Was do sprawdzenia sobie tego.
no nowe postacie.
My na pewno będziemy się świetnie bawili, a jeśli będziecie mogli jeszcze tam nas powiedzmy wesprzeć, coś tam czas, czasem do nas napisać, to też byłoby miło. Także cóż, to, to jest chyba wszystko, co chcieliśmy, co chcieliśmy wam powiedzieć, czyli Hobbit, live, live, nie powiedzieliśmy kiedy.
A, no i na pewno obiecujemy wam, znaczy mam nadzieję, będzie... Tak, ale będzie na pewno ciekawiej niż w Path of Exile.
W sumie.
To <laughs> musimy zapewnić.
To prawda, tam bardzo chaotycznie to szło, a tutaj już powiem wam, że mamy mniej więcej obadane, mamy stworzone postacie, wiemy co po kolei, jak będziemy robili. No Path of Exile to była trochę, no, gra w ciemno. Tutaj nie będzie już to takie, takie bardzo chaotyczne.
Znaczy, no może się przyznajmy, próbowaliśmy nagrywać już dwa odcinki z tego i właśnie wtedy wyszedł ten pomysł z live'em, no bo odcinki uznaliśmy, że wyszły takie trochę nudnawe, właśnie opowiadaliśmy, ale nie...
Tak. Tak, a live jednak to jest taka forma, że też wy możecie coś napisać. Też trochę inaczej to się, powiem wam, nagrywa, inaczej się nagrywa, inaczej się powiedzmy streamuje.
Pytać się na przykład też, jeżeli coś chcecie wiedzieć.
Zobaczymy, zobaczymy jak to wyjdzie.
Jest luźniej na pewno na streamie, nie?
W każdym razie spróbujemy to, dokładnie, spróbujemy to, to zestreamować, zobaczymy jak nam to wyjdzie. No i to chyba byłoby na tyle, ale no mówię, nie, <laughs> tak, ale nie powiedzieliśmy o najważniejszej rzeczy, czyli kiedy ten live.
No i oby łącze było po naszej stronie. No w sobotę o szesnastej planowo i dwunastego kwietnia w sobotę, żeby nie było takich pytań.
Tak, to będzie pierwszy live'ik. Zaczniemy sobie, sobie grać tego Baldura. Oczywiście odcinki jako takie się nie będą z tej gry pojawiać, ale właśnie przerzuty z live'a, czemu nie? Pewnie jakieś na live, yy, na kanale się pojawią.
Jeżeli, jeżeli wam się w ogóle spodoba, to możemy zrobić następne live'y z tej gry.
Tak, jasne. No i to by było chyba na tyle. Zapraszamy was w sobotę o szesnastej. Z dwie trzy godzinki na pewno pogramy, posiedzimy, mamy nadzieję, że też pogadamy z kimś, że, że będziecie aktywni na czacie. Ja już wam bardzo dziękuję za uwagę. Do zobaczenia, do usłyszenia, cześć.
No, cześć, cześć.